Ho, ho, ho! Jesteś gotowy? Pokażę Ci bardzo fajny, ekspresowy barszcz świąteczny. Składniki są, gotuję. Na początku potrzebuję pokroić właśnie buraki. Jest taki fajny trik, że dodajesz troszeczkę właśnie tłuszczu na ręce, od razu troszeczkę na deski. Smarujemy deska, smarujemy też ręce i to powoduje, że ten barwnik właśnie z buraki wiele, wiele szybciej możesz go zdjąć z ręki. I pokroję 2,5 kg buraczki w ćwiarteczki, czyli na pół, op, i jeszcze raz na pół. Oczywiście mogłem Ci pokazać, jak się robi zakwas z pomocą właśnie skórki z chleba na zakwasie, ale byśmy potrzebowali 4 do 6 dni. A stwierdziłem, że dość właśnie picia barszczu na święta właśnie z kartonu. Zdecydowanie jest lepiej właśnie zrobić takiego wywaru, jak właśnie robię w tej chwili. Pokroję od razu 4 jabłek, które dobrze umyłem, ze skórą. Jabłuszko wylądują też do garnka. Przerzucam całość, żeby pomieszać wszystkie buraczki i jabłuszka. Dodajemy przyprawy. Taki porządny szczypty majeranku. 4 liście laurowe do środka i nawet 5, bo mam taką malutką. Mogę nawet je złamać, widzisz. Dodaję ziele angielskie, około 10 i jedna porządna łyżka kminek. Pieprz czarny w całości, czyli otwieram młyn. Powiedzmy jakieś 10. I żeby wyciągać podsmak z buraczki, jedna łyżeczka soli. Mieszam całość. Jak Ci wypada liść laurowy, to wkładaj go z powrotem do środka. Potrzebuję przelewać do poziomu w ogóle wody zimną. Wyjdzie według mnie jakieś 2,5 litra wody. O, wystarczy. Teraz naciskam, żeby poziom wody poszedł do góry. Zdejmuję czapkę, bo mi jest za ciepło już. O, widzisz, jaki jestem? Nie dodałem czosnek. Tutaj nasze 8 ząbki czosnku, który po prostu, op, maltretuje, op. I czosnek, op, wyląduje do środka. Muszę teraz pomieszać. I teraz całość muszę zagotować. I w międzyczasie, że to się gotuje, ja po prostu posprzątam kuchnię. Widzisz, nasz wywar zagotował się i przyznaję Ci się, ugotowałem go jeszcze 2 minuty. Zobacz, jaki on ma piękny kolor. Na pewno muszę jeszcze go zakwasić. Ja tutaj mam ocet jabłkowy. Dodam 3 porządne łyżki octu jabłkowy. O, i tak zrobimy. Ponownie mieszam całość. Obstawiam z boku. Jak to będzie kompletnie zimne, przykrywam i obstawiam na całą noc. I teraz mówię tak. Abracadabra. Zrobiłem identyczne, jak właśnie mamy tutaj, ale wczoraj. I mamy w tej chwili piękną esencję właśnie z buraczka.
Zimne oczywiście, ale czuć słodycz, czuć majeranek, czuć ziele angielskie i czuć buraka, co jest najważniejsze. Widzisz, ja tutaj mam litr wywaru warzywnego. Musisz liczyć, oczywiście to zależy od buraka. Na litr wywarów warzywnego musisz dodawać 2 litry wywary właśnie z buraczki. Czyli teraz przelewam 2 litry i dodaję do środka litr wywar warzywny. Na 2 litry wywar z buraczka. Próbuję. Na pewno brakuje troszeczkę cukru. Po prostu buraczki nie były za słodkie. Dodaję troszeczkę jeszcze sól. Dodaję pieprz do środka. Dodaję do środka teraz nasze grzybów suszone. Nie możesz przesadzać właśnie z grzybami. Musi być wyczuwalny właśnie całej tej fizyjność, której mamy właśnie w środku barszcz. Musisz czuć buraki, słodkość, kwaśność, ostrość od pieprzu. Podgrzewam całość. Nie gotuj tego za dużo, bo jak zagotujesz to za dużo, to po prostu traci to kolor. Troszeczkę koperku. Jak widzisz, barszcz zaczął mocno się gotować. Od razu wyłączam pod spodem. Pomieszam całość i cóż, wydaję. Zobacz, jaki on ma piękny kolor. Dodaję troszeczkę koperek z góry. Oto mój pomysł na prosty i smaczny, ekspresowy właśnie barszcz świąteczny. No i najlepszy moment. Próbuję. Super. Tak jak Ci powiedziałem, czuć innego kwaśność, słodycz. Grzyby są też super. Zrób ten przepis, pochwal się. I przy okazji to też możesz mi skleić właśnie przepis twojej mamy, twojej babci, albo twój autorski przepis na barszcz. Do zobaczenia. Cześć. O, jaki fajny.